Zacznijmy od najprostszych równań. Najprostsze równania to są te, które dotyczą prostych równoległych do osi. Mamy przykładowo prostą A D, która jest równoległa do osi Y. Widzimy, że ta prosta przechodzi przez x równa się minus dwa. Więc zapiszemy x równa się minus dwa i tą minus dwójkę trzeba przenieść na lewą stronę ze zmienionym znakiem. I mamy równanie ogólne. To samo robimy w prostej B C. Ta prosta przechodzi przez x równa się dwa. Dwójkę przenoszę na lewą stronę ze zmienionym znakiem. Proszę bardzo. Jest równanie ogólne. Teraz weźmy przykładowo prostą przechodzącą przez punkty A B. I tutaj, <clears throat> tutaj będziemy korzystali z równania e, kierunkowego. Ja go zapisałem w odwrotnej kolejności, żeby już nam się tutaj to nie kręciło w głowie. E, I teraz tak. E, zwróćmy uwagę, że ta prosta przecina oś Y w y równym minus jeden. To oznacza, że równanie tej prostej moglibyśmy już zapisać od razu z podmienionym współczynnikiem b na minus jeden. Właśnie przecięcie z osią y daje nam za darmo ten współczynnik b. W poprzednim przykładzie nie mogliśmy z niego skorzystać, ponieważ no, nie byliśmy w stanie odczytać tej liczby z, z rysunku. A tutaj już możemy. No i teraz wystarczy tylko podstawić na przykład współrzędne punktu B do wzoru dwa minus dwa. To tak, wstawmy minus dwójkę tutaj, tutaj dwójkę, minus jeden przeniosę na lewą stronę, muszę dodać, tak? To minus jedynkę muszę dodać obustronnie, stąd minus dwa dodać jeden to jest minus jeden. Po prawej stronie zostało dwa a. No i dzielę obustronnie to równanie przez dwa. Zapisuję równanie prostej, minus jedna druga x odjąć jeden. I teraz może tak, pomnóżmy obustronnie to równanie przez dwa. Wtedy zlikwidujemy ten ułamek. OK. I przenieśmy na lewą stronę, przenieśmy na lewą stronę minus x oraz minus dwójkę. Otrzymamy x, dodać dwa, dodać, przepraszam, to niech to będzie taka zachowana kolejność x dodać dwa y, dodać dwa, to się równa zero. No to mamy już równania trzech prostych.
No to jeszcze równanie czwartej prostej przechodzącej przez punkty C i D. Wiemy, że ta prosta jest równoległa do prostej przechodzącej przez punkty A B. Tak, mówimy o tej prostej i o tej prostej. To oznacza, że ich współczynniki kierunkowe są identyczne. <clears throat> Dlatego możemy zacząć od y to się równa minus jedna druga x, dodać i odczytujemy współczynnik b z tego punktu. No i super. Teraz jak pomnożę obustronnie równanie przez dwa, to otrzymam, otrzymam dwa y równa się minus x dodać cztery i to wszystko, co mamy po prawej stronie, przenosimy na lewą stronę. I porządkujemy sobie od razu. O, i to jest równanie prostej przechodzącej przez punkty C D. No i mamy wszystko.